Kult.
Nie będę przed wami śpiewał.
Wolisz się jąkać przed legatem papieskim, królem i wszystkimi panami?
Nie, ale co ma do tego śpiewanie? Może ja.
Może ja.
Spróbuj, a sam przekonasz się. No? Greta ponoć już nie jednego jąkała tak wyleczyła. No? No to jest mądra niewiasta. Tak? I dobra, nawet takiemu łotrowi jak ja pomogła z nogę. No, prawie nie boli już, chociaż sam byłem pierwszy, co chce kamieniem rzucić w ona. Tak? Co? Mam. Śpiewać.
Śnie po dniach, ani po nocach, o jej piersiach, o jej oczach. I gdy wiatr ciepły zawieje, młoda dusza mile żnieje.
Wychodzi z niego potwór jakiś.
Kiedyś Bogu ją oddałem, dziś
Demon.
A Łukasz tak patrzy.
Nie wiedziałem, że sitcom robimy.
pannę dałem, a teraz
Idziemy na jedno.
Nie będę śpiewał tych B, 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 B.
B, B.
śnie po dniach, ani po nocach, o jej piersiach, o jej oczach.
Słoneczny dzień jest.
A gdy wiatr ciepły zawieje, młoda dusza mile żnieje. Dziś już lepiej.
Psychiatryk.
Psychiatryk, no, psychiatryk. No.